Muszę to nagrać, kurwa. Na YouTubie będziecie. Ty też pracujesz?
Nie.
Ja pierdzielę.
Ona się boi, a czego to się tam złoży?
Ty to się tam możesz, wiesz, ty masz płacone od wysyłki, nie? <laughs>
Jest, Szymon, jest.
No.
Teraz Szymka nagraj.
Po co? Ja was filmuję. O, i pan Czesław jest twój ulubiony klient.
A spada.
O.
Filmuj, ile jest samochodów, żeby nie było, ile klientów. Aż ogonkiem stoją do bramy.
No. Sklep pełen ludzi. O, pan Czesław przyszedł. Dobrze, że pan, panie Czesławie jest, bo tu się opierdalają. Że tak powiem.
Nie, my towaru pilnujemy.
Opierdzielają się, ale pana i Czesława zaczęła, że pan Czesław przyjechał i poszła od razu jak w dym.
Czesława się wystraszyła, Czesława.
Tak. Dawaj, dawaj!
Dawaj, setą, setą!
Dawaj!
Dobra!
Jest, dotknął. Zaliczony!
Jest na zdjęciu.
No, jest nagrane. Dawaj jeszcze! Teraz w bok!
Teraz już można śmiało.
Dawaj, dobra. Dobry kierowca jest.
Pomagania nie ma tego.
Cześć. Nie ma, nie ma, gdzie to kadet jest. Dobra, teraz już możesz iść, bo teraz będzie wydawki pełno. No.
Koniec filmowania, proszę pana. Proszę do pracy.
Ja to zaraz na YouTube'a wsadzę, zobaczysz.
Jasne.